78 lat temu, w dniach 20-21 kwietnia 1945 roku, na terenach Międzyodrza, w Siadle Dolnym, Kurowie, Moczyłach trwały walki o zdobycie twierdzy Szczecin. 19 kwietnia stanowisko komendanta twierdzy Szczecin obejmuje generał-major Ferdynand Brühl, a oficjalnie miasto ogłoszono twierdzą 22 marca 1945 roku i od tego dnia na jego terenie zaczęły obowiązywać prawa wojenne. Powstała dywizja forteczna Stettin. 6 kwietnia 1945 roku liczyła 5032 żołnierzy, a 22 kwietnia 7617. Wzmocniona została szeregiem jednostek odwodowych 32. Korpusu Armijnego, w którego skład wchodziła twierdza. Artyleria, którą dysponowała Festung Stettin i jednostki biorące udział w walkach na południe od miasta, była wystarczająco silna, nawet pomimo problemów z amunicją, by napsuć krwi wojskom radzieckim. Łącznie znajdowało się tu około 450 ciężkich dział przeciwlotniczych, haubic i armat. Nie licząc oczywiście artylerii przeciwpancernej, pułkowej i lekkich działek przeciwlotniczych. Ważnym atutem obronnym twierdzy było korzystne położenie na lewym brzegu rozległej i zabagnionej wiosną 1945 roku Doliny Odry. Przy czym dla wzmocnienia znaczenia strategicznego doliny przed 25 kwietnia zostały wysadzone przez Niemców mosty na Odrze Wschodniej, a na zachodniej most autostrady i mosty na Dziewokliczu. W nocy z 19 na 20 kwietnia 1945 roku na pasie II Frontu Białoruskiego niemieckie pozycje nad Odrą zbombardowane zostały przez 1098 samolotów radzieckiej IV Armii Lotniczej. 354. Dywizja Piechoty generała Dżandżgawy toczyła walki o kanał i groble znajdujące się na wschód od Kurowa. Jej celem było odwrócenie uwagi od wojsk, które miały uderzyć na głównym kierunku.
Moi drodzy, witam Was w dzisiejszym odcinku. Znajdujemy się aktualnie na wzgórzu generała Batowa, skąd w 1945 roku między 16 a 20 kwietnia obserwował on forsowanie Odry przez Armię Czerwoną. Generał Batow był późniejszym zdobywcą twierdzy Szczecin. Tak oto prezentuje się to wzgórze. Mamy panoramę na Międzyodrze. To właśnie stąd generał Batow obserwował mozolny, aczkolwiek skuteczny marsz na twierdzę Szczecin, a później na północno-wschodnie Niemcy.
Droga do tego wzgórza jest niedostępna, więc musieliśmy się przedzierać przez takie oto chaszcze. Ale widok jest naprawdę zdumiewający.
O 3:00 w nocy Niemcy wysłali na Międzyodrze desant 70 żołnierzy, lecz odparty został z dużymi dla nich stratami. O godzinie 5:30 salwą Katiusz rozpoczęło się 45-minutowe przygotowanie artyleryjskie. Ogień prowadziło 866 dział i moździerzy, 238 na każdy kilometr frontu.
Na wzgórzu, jeszcze gdzieniegdzie, tutaj w zaroślach, można spotkać pozostałości okopów. Ślady walk o Szczecin znajdziemy praktycznie na każdym kroku. Właśnie znajdujemy się w jednym z takich okopów. Czasami można też spotkać ślady poszukiwaczy szukających jakichś na przykład fragmentów amunicji, odznaczeń. To wszystko możemy tutaj, jak widać, znaleźć.
Jednocześnie z pierwszymi strzałami na wodę zepchnięte zostały pierwsze łodzie. W 36 minut po rozpoczęciu forsowania batalion 238 Pułku Piechoty jako pierwszy opanował transzeje w swoim sektorze, biorąc do niewoli 4 żołnierzy niemieckich i jednego oficera. Pododdziały 238 i 298 Pułku Piechoty opanowały także Siadło Dolne. Godzinę po rozpoczęciu natarcia pierwszą linię obrony w swoim pasie natarcia zdobył 3. Batalion 407 Pułku Piechoty. Żołnierze 5. Kompanii 444 Pułku Piechoty zmusili do poddania pozostałą przy życiu załogę schronu w nadbrzeżnych podporach zachodniego mostu autostrady, wrzucając do środka granat przeciwpancerny. Wzięli do niewoli 16 żołnierzy z 8 Pułku Policji SS. Siódma kompania tego pułku zdobyła w walce wręcz niemiecki punkt obrony znajdujący się za betonowymi płytami pozostałymi po wysadzeniu mostu. Za batalionami pierwszego rzutu zaczęły się przeprawiać główne siły dywizji. Niemcy otworzyli ogień do przeprawiających się Rosjan i do miejsc, gdzie odbywał się załadunek. Wiadomo, że na odcinku 354. Dywizji zatonęło około 80 łodzi przeprawowych. Prawdopodobnie dostały się pod ogień znajdujących się w rejonie Dziewoklicza dział kalibru 75 mm oraz znajdującego się na tamtejszym nasypie kolejowym Panterturma.
Zmierzamy tymczasem do kolejnego punktu na naszej trasie. Tutaj mamy znów pozostałości okopów, gdyż zbliżamy się do ruin wieży obserwacyjnej. Proszę bardzo, tutaj mamy jeszcze pozostałości Po okopach. A tutaj znowu trzeba się przedzierać, gdyż wszystkie walory historyczne są już dzisiaj zarośnięte i bardziej niedostępne niż dostępne, tak jak wzgórze Batowa, które jest zresztą nieopodal. Tak jak widzicie, to jest jednak słaby dzień na wędrówkę, ale to drugie z trzech wzgórz. Tak jakby wytyczona polna ścieżka do ruin wieży obserwacyjnej, która jest przed nami. O dziwo udało nam się dotrzeć, ale jest strasznie porośnięta, zarośnięta. Jak naprawdę nic nie będzie z niej widać. Kiedyś tu stała drabina. Dzisiaj już jej, jak widać, nie ma. Wejdziemy sobie do środka. Dzisiaj z tej wieży byśmy nic nie zobaczyli. To właśnie tutaj, 10 kwietnia 1945 roku, marszałek Rokossowski w towarzystwie sztabowców różnych armii, którzy forsowali Odrę i chcieli zdobyć twierdzę Szczecin, dokonał tutaj rekonesansu wojsk niemieckich osadzonych na brzegach Odry. Dzisiaj już niewiele stąd zobaczymy. Całe to miejsce jest zarośnięte, porośnięte całym drzewostanem i nic już się tutaj nie zobaczy. To był drugi punkt na prawobrzeżu. Troszeczkę dalej jest wzgórze Batowa. Tutaj marszałek Rokossowski dokonał rekonesansu wojsk niemieckich, ale jest jeszcze jedno, trzecie wzgórze.
Trzeci batalion 8 Pułku Policji SS dwukrotnie kontratakował z rejonu na zachód od wzgórza 65 i Przecławia. Za każdym razem Niemcy zostali nakryci ogniem artylerii radzieckiej, zanim jeszcze zdołali dotrzeć do oddziałów czołowych. O godzinie 15 oddziały 298 Pułku Piechoty opanowały wzgórze 65. Z chwilą, gdy ogień artylerii przeniesiony został w głąb niemieckiej obrony, nieobezwładnione karabiny maszynowe otworzyły ogień do nacierającej radzieckiej piechoty. Uporczywe walki rozgorzały o punkt oporu w rejonie cegielni i na zachód od wzgórza 65.
Po zdobyciu cegielni przez Rosjan do kontrataku w celu jej odbicia ruszyła 50-osobowa grupa Niemców uzbrojonych w pancerfausty. Po południu z Rosówka ruszyło kontrnatarcie wykonane przez żołnierzy z grupy bojowej Derickxa z dywizji SS Wallonien. W wyniku tego kontrataku udało się wziąć do niewoli około 30 żołnierzy sowieckich. Reszta Rosjan wycofała się za wzgórza Moczył. Około 16:45, przebywszy mniej więcej 2 kilometry, pierwsza kompania grupy bojowej Derix dotarła do przedmieść Moczył, lecz utraciła kontakt z drugą kompanią. André Regibeau i jego ludzie, chcąc dotrzeć do Odry, ponowili atak, jednak za cenę dużych strat. Na górnych piętrach kilku domów Sowieci rozlokowali karabiny maszynowe, których ogniem zmusili Walończyków do zatrzymania się. Do belgijskich oficerów i podoficerów zaczęli także strzelać radzieccy snajperzy. Dowodzący trzecim plutonem SS, Hauptscharführer Maxime Havet zginął. Dowódca drugiego plutonu SS Untersturmführer Jacques Leroy oraz SS Scharführer Georges Pisfo zostali ranni. Zaraz po nich został poważnie raniony w oba uda André Regibeau. Było to jego trzecie zranienie w ciągu 6 tygodni i ósme od czasu, gdy przybył na front wschodni. Miejsce dowódcy pierwszej kompanii zajął 21-letni SS Untersturmführer Daniel Vautier. Trzecia kompania SS Obersturmführera Gillisa, wzmocniona trzecim plutonem czwartej kompanii, ruszyła uzupełnić lukę między pierwszą a drugą kompanią, lecz manewr ten zakończył się niepowodzeniem. Druga kompania została zatrzymana na drodze w kierunku Kamieńca. Około godziny 17 pojawił się batalion szturmowy Kolberg wraz z kompanią niszczycieli czołgów oraz 7 armatami i atakując w kierunku Moczył, pomógł Belgom w wydostaniu się. Pod koniec dnia Niemcy ściągnęli z północy oddziały 368. Dywizji Grenadierów Ludowych, a także pierwszy i trzeci batalion 322 Pułku Grenadierów, który ściągnął na południe od autostrady. Lecz zamiast poczekać i uderzyć wszystkimi jednostkami naraz, rzucali je do ataku pojedynczo w miarę jak przychodziły w kierunku wzgórza. Żołnierze zmuszeni byli kontratakować przez płaskie pola, wprost na lufy sowieckich karabinów maszynowych. W dalszej części nocy do akcji wprowadzono również podporządkowany dywizji 1098. Pułk Grenadierów. Żołnierze 1097 Pułku Grenadierów do pierwszych kontrataków przeszli w nocy z 21 na 22 kwietnia. Do odparcia samego pierwszego kontrataku przeprowadzonego przez ten pułk Rosjanie ześrodkowali w to miejsce ogień 7 pułków artylerii i moździerzy oraz dywizjonu Katiusz.
Według radzieckich źródeł złapani jeńcy z tego pułku zeznawali, że nie doszedłszy jeszcze do wzgórza będącego celem ich kontrataku, stracili 60% stanu. Zaraz potem do walki ruszył także 1098 Pułk. Kontrataki przeprowadzone przez 368. Dywizję Grenadierów Ludowych ostatecznie załamały się 21 kwietnia o 3 w nocy. 21 kwietnia 1945 roku o godzinie 4 rano żołnierze grupy bojowej Derix, wspierani przez 5 czołgów, ruszyli do natarcia. Atak poprzedziło przygotowanie artyleryjskie trwające zaledwie 10 minut, choć według planów miało trwać 2 godziny. Atak zakończył się niepowodzeniem. Z kompanii SS Untersturmführera de Kostera po dotarciu do radzieckich linii zostało zaledwie 15 ludzi. O godzinie 7 rano po przygotowaniu artyleryjskim żołnierze radzieccy wznowili natarcie. Rosjanie odpierali kolejne kontrataki. Sam 47. Pułk Piechoty w ciągu doby zużył, strzelając do nacierających Niemców zdobyczne pancerfausty. Tego dnia walczącym na lewym skrzydle żołnierzom 18. Korpusu nie udało się zbyt wiele zdobyć, co spowodowane było skierowanymi z południowego zachodu niemieckimi kontratakami. 46. Korpus posunął się o 500 do 1000 metrów i podszedł do wschodniego skraju Siadła Górnego. 354. Dywizja ruszyła na Przecław. O 9:30 Rosjanie opanowali Kurowo. W nocy w kierunku wspomnianego Kurowa zostały wyprowadzone kontrataki 2. Batalionu 322. Pułku Grenadierów Ludowych i trzech niszczycieli czołgów Hetzer z 281. Dywizjonu Przeciwpancernego. W rejonie autostrady Rosjanie złapali grupę dywersantów płetwonurków, którzy mieli za zadanie zlokalizować mosty pontonowe, kierować ogniem artylerii, a także wysadzać mosty przy pomocy min o opóźnionym działaniu. W dniach 20-24 kwietnia Niemcy przy pomocy takich min i artylerii zniszczyli 3 mosty pontonowe. 21 kwietnia 1945 roku Rosjanie powstrzymali 24 niemieckie kontrataki, a także przeprawili przez Odrę część jednostek 70. Armii i II Armii Uderzeniowej. Tego dnia przez most pontonowy na Odrze przejechały liczne formacje czołgów i dział samobieżnych. 25 kwietnia 1945 roku miasto opuścił ostatni gauleiter Szczecina i Pomorza Schwede Coburg. Mimo zgromadzenia znacznych sił i korzystnego położenia strategicznego, załoga miasta ewakuowała się 26 kwietnia 1945 roku, a oddziały sowieckie 65. Armii pod dowództwem generała Pawła Batowa toczyła jeszcze na terenie Szczecina potyczki z niewielkimi grupami osłonowymi wroga.
Podejście nad brzeg Odry umożliwiało obserwację tego, co dzieje się na Międzyodrzu, próbę forsowania Odry i Regalicy. Kluczem były dobre punkty obserwacyjne, a także punkty, gdzie można było ustawić artylerię. Punktem, gdzie można było ustawić artylerię, jest właśnie to miejsce. Wzgórze na szczecińskim Kluczu, zwane Wzgórzem Bombardierów. Wzgórze Bombardierów ma 56 metrów nad poziomem morza i rozciąga się niesamowita panorama na Międzyodrze, a także na samo miasto Szczecin, które w 1945 roku było Festung Stettin. Na wierzchołku tego wzgórza rozlokowano pierwszą i drugą baterię 48. Pułku Artylerii Lekkiej II Łużyckiej Dywizji Wojska Polskiego, która stąd, z tego miejsca ostrzeliwała 20 marca 1945 roku nieprzyjaciela, który wycofywał się z rejonu mostu Cłowego oraz dworca głównego. Zasięg tej artylerii był ogromny.